Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. W dzisiejszym filmie opowiem o moich przemyśleniach odnośnie pewnych zasad, którymi sama się kierowałam dotychczas, zanim zaczęłam tak naprawdę rozwijać swój osobisty styl. Ten film nie będzie się tyczył zasad, które są formalne i które traktują na przykład o tym, w jaki sposób ubrać się na daną okazję. Nie, to będzie raczej film o zasadach takich umownych. Tylko jedna bardzo ważna rzecz. Nie chciałabym, żeby ten film stał się regułą, która polega na łamaniu reguł, o których zaraz powiem. Jeśli jeszcze nie wiesz do końca, co Ci pasuje, to poruszanie się w pewnych sztywno określonych ramach będzie pomocne. Natomiast jeśli masz ten etap już za sobą, wiesz mniej więcej, co lubisz i co nosisz, to trzymanie się kurczowo pewnych zasad może bardzo ograniczać to, w jaki sposób wykorzystujesz potencjał swoich ciuchów. No dobrze, więc zaczynajmy od pierwszej reguły. Pierwsza zasada polega na tym, żeby nie łączyć ze sobą biżuterii srebrnej i złotej. I poniekąd rozumiem, dlaczego ta zasada nadal funkcjonuje, bo dzięki takiemu rozdzieleniu łatwo jest uzyskać dość spójną stylizację. Jeśli założymy tylko srebrną biżuterię i w dodatku połączymy ją ze srebrnymi elementami w naszych akcesoriach, na przykład na pasku i na torebce, to zyskamy no, dosyć spójny look. I nawet mówiłam o tym w jednym z poprzednich filmów. Tylko pytanie, czy my zawsze chcemy mieć taki super spójny i wyszlifowany look? Czasami może nam zależeć na bardziej nonszalanckim efekcie i dopasowując wszystko tak idealnie kolorystycznie, nie będziemy w stanie go uzyskać. Tą zasadę trzeba przełamywać umiejętnie, bo łatwo jest tutaj wyglądać tak, jakbyśmy narzucili na siebie po prostu przypadkowe elementy, które w ogóle do siebie nie pasują. Moim sposobem na to jest posiadanie chociażby jednego akcesorium, które ma w sobie kolory zarówno srebrne, jak i złote. W moim przypadku jest to po prostu zegarek. Ma złotą tarczę i srebrną bransoletę. Ilekroć go zakładam, po prostu dzieje się magia. To jest taki mały element garderoby, a kiedy mam go na przykład w połączeniu ze srebrną bransoletką i z złotymi kolczykami, to to wszystko magicznie się spina. Kiedy nie mam tego zegarka, właśnie wszystko wygląda bardziej przypadkowo. Poszukajcie takiego elementu dla siebie albo sprawdźcie, czy jakiś element z waszej kolekcji biżuterii nie daje przypadkiem takiego właśnie efektu. Tak na szybko przypominając sobie, perły są fajnym łącznikiem srebra i złota. Druga zasada głosi, żeby zawsze zakładać pasek od spodni. Ja tej zasady trzymałam się dość mocno jeszcze kilka lat temu. Wyjście bez paska było dla mnie <laughs> mało komfortowe i czułam się, jakby czegoś tutaj brakowało.
I ta zasada generalnie nie jest zła, pasek jest fajnym akcesorium, ale jeśli zależy nam na uzyskaniu stylizacji, która jest lekka, na przykład w lato jest taka zwiewna, taka eteryczna bym powiedziała, to pasek może być pewnym utrudnieniem. Pasek jest raczej czymś, co sprowadza stylizację na ziemię, czymś, co nadaje większej struktury całej stylizacji i też często jest bardzo mocnym elementem, na który od razu zwraca się uwagę. Dlatego paski świetnie sprawdzają się przy podkreślaniu talii, ale kiedy mamy spodnie biodrówki czy spodnie z normalnym stanem, dodanie na siłę paska za każdym razem może sprawić, że nie dość, że zaburzymy swoje proporcje, to jeszcze dodatkowo odwrócimy uwagę od tych elementów, które chcemy eksponować, a zaakcentujemy w tym miejscu. Trzecia reguła polega na tym, żeby pasek, torebka i buty najlepiej były wszystkie w tym samym kolorze. Ta reguła ma podobne zadanie jak ta ze srebrem i złotem, czyli ustanawiać pewne ramy, według których się poruszamy i dzięki którym w łatwy sposób możemy uspójnić całą stylizację. Natomiast według mnie ona ma jeszcze ogromny potencjał, żeby wpędzać nas w zakupoholizm. No bo co, kupiłam czerwone buty, no to teraz muszę dokupić torebkę. Jestem za tym, żeby swoje akcesoria dopasowywać nie tylko do siebie nawzajem, ale do jakichkolwiek elementów, jakie znajdują się w naszej stylizacji. Polecam spojrzeć czasami na swoją stylizację nie jak na spodnie, bluzkę, kurtkę, tylko jak na plamy koloru, a wtedy zrozumiesz, że element czarny wcale nie musi znajdować się zawsze w tym miejscu, albo zawsze na ramieniu, tak jak torebka. Chodzi o to, żeby kolory miały swoją kontynuację. Widziałam takie fajne przykłady, gdzie dwoma kolorami, które ze sobą współgrały, były czerwone buty i czerwona szminka. To był świetny i zupełnie nieoczywisty, nieoczekiwany efekt, ale robił świetne wrażenie. Tak samo uważam, że nie musisz na przykład zakładać czarnych butów, jeśli masz czarną torebkę. Może to być równie dobrze czarna apaszka i czarna torebka. Albo w ogóle torebka czarna może być jedynym czarnym elementem w Twojej stylizacji i dzięki temu będzie się bardzo wyróżniać. Wszystko zależy od tego, jaki tak naprawdę efekt chcesz osiągnąć. Więc znowu, nie neguję, ale to jest jedna z tych reguł, które bardzo ograniczają wyobraźnię i bardzo zachęcam do eksperymentowania z przełamaniem jej. Kolejna zasada sprawia, że mam ochotę wywrócić swoje oczy o sto osiemdziesiąt stopni w głąb czaszki, bo po prostu no, jest kiepska.
Chodzi o to, żeby ubierać się w ten sposób, żeby zamaskować wszystkie swoje niedoskonałości i wady. I teraz możecie zapytać, w czym problem? Bo generalnie każdy ma w sobie jakiś element, którego nie lubi i który no niekoniecznie musi być zawsze uwydatniony. Otóż z doświadczenia mojego i nie tylko mojego wiem, że o wiele lepsze efekty osiągniesz, kiedy będziesz ubierać się tak, żeby podkreślić to, co w sobie lubisz, a nie zamaskować to, czego nie lubisz. Pomijając aspekt estetyczny, podchodząc do lustra z takim nastawieniem, tak naprawdę pielęgnujesz swoje kompleksy, zamiast dostrzegać to, co w sobie najlepsze. Mówiłam już o tym w filmie z wyborem sukni na wesele. Nie wierzę, że nie ma w tobie nic obiektywnie, co nie nadawałoby się do podkreślenia. Na moim przykładzie, ja na przykład bardzo lubię moje nadgarstki, no i nogi, bo w proporcji do mojego tułowia są trochę dłuższe. Generalnie, żeby częściej pokazywać nadgarstki, podwijam właśnie rękawy, tak jak teraz. Zakładam czasami jakieś ozdoby. No a jeśli chodzi o nogi, to zakładam po prostu wydłużające doły, na przykład krótsze spódniczki, albo to, co wolę bardziej, bardzo długie spodnie z wysokim stanem. Ja rozumiem, jak to jest, bo sama mam kilka rzeczy, których w sobie tak naprawdę nie lubię, chociaż z czasem nauczyłam się tym aż tak nie przejmować. Ten sposób ubierania, który ja chcę Ci zaproponować, wymaga tego, żebyś po prostu zostawiła w spokoju te mankamenty. Na przykład nie lubisz swojego tułowia, uważasz, że ma nie taki kształt, jak powinien mieć, za to na przykład tak jak ja, dosyć lubisz swoje nogi. Więc to, co możesz zrobić, to założyć sukienkę, która no, nie będzie na siłę podkreślać tych części, których w sobie nie lubisz, ale nie będzie ich też ukrywać jakoś przesadnie. Za to będzie odkrywać na przykład większą część nóg albo będzie w jakiś określony sposób sprawiać, że one będą bardziej widoczne w tej stylizacji. Gwarantuję Ci, i ja też to na sobie zauważyłam, że jeżeli zaczniesz w ten sposób podchodzić do swoich stylizacji, to będziesz z czasem coraz lepiej czuć się w swojej własnej skórze, a i inni też częściej będą Cię komplementować. I ostatnia zasada polega rzekomo na tym, żeby nie łączyć kolorów czarnego i granatowego oraz czarnego i brązowego. To jest zasada, która ma chyba najwięcej sensu spośród tych wszystkich, o których mówiłam. No więc jak to działa? Ogólnie jeżeli zestawimy obok siebie czarny i granatowy, to te dwa kolory będą trochę się przytłumiać wzajemnie. Czarny nie będzie taki czarny, a granatowy będzie właśnie lekko zgaszony.
Tylko że to działa w momencie, kiedy zakładamy na siebie taką samą tkaninę, czyli czarny jest z bawełny i granat też jest z takiej samej bawełny. Natomiast możemy to w bardzo łatwy sposób obejść, zakładając różne tkaniny po prostu. Na przykład jedna z tych rzeczy może być satynowa, albo może być pleciona z grubej wełny, może to być jakiś gruby sweter z fajnym wzorem. Tutaj myślę, że niejednolity materiał stanowi wystarczający kontrast, żeby na nowo wzmocnić te kolory i żeby one się wzajemnie nie wykluczały. Dajcie znać koniecznie, co o tym sądzicie i czy znacie jeszcze jakieś inne dziwaczne zasady, którymi nie warto się sugerować. A może nie zgadzacie się z tym, co powiedziałam? Też koniecznie dajcie znać w komentarzach. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!